Ogólnie to znalazłam wędrującego kamyczka. Już go zdążyłam nazwać Pan Pepe. I teraz idziemy go odłożyć. Szukamy teraz idealnego miejsca. Pan Pepe będzie miał nowy dom. Ogólnie to znalazłam go na Osirze. I teraz go gdzieś odkładamy mega daleko od Osiru, więc będzie ciekawe. Myślę, że odłożę go gdzieś przy Żabce. A może tutaj? Dobra, odkładam go tutaj. A więc będę robiła update'y. Ten. Czy ktoś wziął kamyczka, ale no. Jak na razie go nikt nie wziął, mimo że pani już przechodziła. A więc no. Może ktoś z was go znajdzie. Nie wiadomo. Już kilka osób przejechało i go nie wzięło. Więc on wygląda dość podejrzanie, bo się tak dziwnie gapi na ludzi. Ale mam nadzieję, że ktoś z was go znajdzie. Pamiętajcie, że jak go znajdziecie, to wstawcie post z hashtagiem kamyczki. Więc no. To był mój pierwszy wędrujący kamyczek w życiu, którego odstawiłam gdzieś na inne miejsce, ale mega się cieszę. Pewnie sama takiego nawet może dzisiaj zrobię, więc czekajcie na update. Update pierwszy będzie jutro. Nie wiem, o której godzinie. Pewnie jak wrócę ze szkoły. No i no. To tyle na dziś. Bye!